Spalony bocznik indukcyjny z lokomotywy E U zero siedem. Widać, jak poszło przebicie po boczniku. Wszystko okopcone. Do uszkodzenia bocznika często dochodzi w wyniku działania wody. Woda po kablach cieknie na bocznik, gdzie dochodzi do przebicia i jego spalenia. Tutaj mamy dokładny przykład. Okopcona konstrukcja lokomotywy, okopcone kable. Niektóre zakłady naprawcze stosują odwracanie bocznika i wydłużanie kabli zasilających, dzięki czemu kabel jest zaginany i woda z niego ścieka, nie dostając się do bocznika. Tu niestety doszło do przebicia, kable nie są wydłużone, bocznik nie był odwrócony. Wszystko okopcone.